Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Już, kochanie, zaraz patrzę. W odcinku dość nietypowym jak na mój kanał, a mianowicie, dobra, zobaczmy najpierw, bo tak. Tu pokazuje, jak tam lata i ma taką zabawkę, taką procę świecącą. I <laughs> chciała pokazać. No dobrze, to pokazała. No właśnie, nietypowy odcinek, ponieważ właściwie nie ma żadnego, to nie jest daily. To nie jest daily, to jest taki odcinek specjalny, bardziej bym powiedział odcinek, w którym kilka osób tutaj z kręgu Polonii próbuje zmierzyć się z niewygodnym dosyć pytaniem, które brzmi: dlaczego nie warto odwiedzić Kambodży? Zobaczmy, jak sobie poradzili, a zaraz po ich wypowiedziach jeszcze trzy słowa ode mnie. Zapraszam do oglądania. Kamera akcja.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jestem u Adama, jak zapewne Państwo widzicie, i ostatnimi czasy takie pojawiły się wstawki w moich odcinkach, w których poruszam jakieś tematy i troszeczkę je rozkminiam. I ja sobie pomyślałem, ja też na ten temat się wypowiem, ale korzystając z okazji, że jesteś ty, może uda się jeszcze kogoś nagrać. Chciałbym usłyszeć Twoją opinię, usłyszeć odpowiedź na pytanie. I możesz się rozwinąć, nie musi to być odpowiedź jednym słowem, może być dłuższa. Dlaczego nie warto przyjechać do Kambodży?
Nie wiem.
Pomyśl. Jakie...
Wiesz, taki cykl robi już jeden z youtuberów.
No popatrz, no to dobrze. To nie reklamuj go tutaj u mnie, ale a ja u siebie chciałem właśnie, żebyś mi powiedział, bo dlaczego warto, to jest proste. To o tym to można mówić o pogodzie, o ludziach, o otwartości.
Ale miałem zadać pytania, nie lubisz Ryszarda?
Nie wiem, kto to jest.
Ryszardowi trzeba pomóc, bo on tam ma ciężką sytuację. On ma taki cykl, dlaczego nie warto przyjeżdżać do Kambodży.
No widzisz, no
Ryszard z Kampotu, któremu zmarła teraz jego luba.
A, to tak, to wiem. To ja nawet wspomogłem go w tam sytuacji takiej.
No właśnie, no.
Dobrze, ale to mnie interesuje twoje zdanie na ten temat.
Dlaczego nie warto, tak?
Tak.
Wiesz co, właśnie wczoraj ktoś mi powiedział, że poprosił mnie o wymienienie tych cech jakby negatywnych w Kambodży.
Mhm.
Ja oczywiście powiedziałem, że cechy negatywne i pozytywne jest to jedna spójność i musimy to jakby całościowo brać. Bo jak ja na przykład podchodzę teraz, wiesz, że walczę z DHL-em, z pewnymi przesyłkami i tam 20 maili wymieniłem za jakąś paczuszkę, muszę jeździć, drukować jakieś papiery, cały czas podpisywać, cały czas coś tam, a tu jeszcze by dopisać, to muszę jechać, bo nie mam drukarki.
Mhm.
I wiesz, to jest taka niekompetencja urzędników, byśmy to nazwali, ale no tak, ale to jest działająca w strukturach tutejszych i choćby to był, wiesz, DHL, czy to będzie NASA, to stąd nie wystartuje.
Ale jest to firma DHL, zachodnia firma. Jej pracownicy.
No panie, tam zawsze coś się spieprzy. Dlatego stąd nie startują pomimo taniej siły roboczej, tak? To też dojdziemy do tego, bo to właśnie wczoraj ktoś mnie zapytał, także mam ten temat na świeżo przemyślany.
Aha.
Czyli jak bierzemy to całkowicie, ta niekompetencja urzędników działa w dwie strony, czyli jeżeli coś chcę załatwić na legalu tak zwanym, to się wkurzam, no bo jakaś drobna sprawa, paczka kosztuje mnie 3 dni mailowania, dosłownie 20 maili, ja sobie nie wymyśliłem, że tam były 4 maile, ja mówię 20.
Mhm. Mhm.
Było 20 maili wzajemnie wymienianych, były jakieś załączniki dorzucane, były nieporozumienia. Paczka, pomimo że jest wysłana do Siem Reap, każą mi na clenie jechać do Phnom Penh. Wyznaczyłem teraz pełnomocnika, musiałem opisać dlaczego i tak dalej, i tak dalej. No jakaś masa turbulencji pomimo jakiejś paczki za wartej paręset dolarów, powiedzmy, nie?
Mhm.
Niedużych rozmiarów. Do tej pory jeszcze jej nie załatwiłem, tak więc nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz, bo to może być więcej maili i więcej tej papierologii. Ale do czego zmierzam? Że w drugą stronę to też tak działa, że jak otwieramy restaurację, to żaden urzędnik też nie przychodzi do nas, nie interesuje go, ma wywalone do góry brzuchem i nie przyjdzie się zapytać, czy mamy licencję biznesową, czy jakiś sanepid by przysłał, czy mamy umowy z pracownikami, czy w ogóle my powinniśmy tu być, tak?
Nie interesuj się tym.
Nikt tego nie sprawdza.
Mhm.
Nikt nie sprawdza, czy motor ma przegląd, bo nie ma czegoś takiego.
Nie ma czegoś takiego jak przegląd motorów.
Motor, tak, są i to obowiązkowe, ale nie ma przeglądu motocykli, co jest w Tajlandii, skutery.
Samochodów tak. Mhm.
Nie ma prawa jazdy do 125 cm, a nawet powyżej nikt nigdy się mnie o żadne prawo jazdy nie zapytał, a jeździłem też motorami cięższymi, ludzie jeżdżą i nie mają z tym żadnych kłopotów.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego jak OC na motocykle, tu nawet nie ma na samochody. I wiesz, no to masz wywalone do góry brzuchem, byśmy powiedzieli. I to jest fajne, bo się nikt nie czepia, co ty robisz. Jak robisz to szczególnie na małą skalę. Oczywiście przy jakiejś tam skali to jest inaczej, ale to też jest tak, że przyjdą i ci powiedzą, żebyś pan się zaczął powoli legalizować.
No dobra, tak, to wiem.
No i to ma, ten kij ma dwa końce.
Ale
Kolejna kwestia to jest tania siła robocza. No ona jest tania, ale jest niewykwalifikowana. Dlaczego nie powstały tutaj? Na logikę powinno powstać masę fabryk chińskich na przykład, bo jest blisko i tak dalej, nie?
no w tych specjalnych strefach ekonomicznych tych fabryk trochę jest.
No ale co to jest? No właśnie trochę. No ile? Na palcach jednej ręki policzysz. I to są z reguły japońskie firmy, się okazuje, na przykład w Phnom Penh. Jak byłem w strefie ekonomicznej w Phnom Penh kiedyś normalnie byliśmy, że spotkaliśmy się z wiceprezesem tej strefy, to on mówi, że głównie japońskie firmy.
Mhm.
To nie są, bo w strefie są mniejsze podatki, ale bardzo drogie grunty były. W ogóle ustanowienie sobie tam fabryki jest dużo droższe niż poza strefą.
Mhm.
Bo jesteś w strefie i nie masz... I wiesz, to w sumie tak, masz małe podatki, Czy tam zwolniony jesteś z podatku, ale za to płacisz czynsze i opłaty wyższe. Tylko że wiesz, Japończyk nie będzie kombinował, on musi płacić, chce mieć na tego, nie?
Tak.
A Chińczyki to bardziej po polsku, nie? Tu zachachmęcę i tak nie zapłacę, wiesz, gdzieś dalej coś załatam, rozumiesz, o co chodzi, nie?
No dobra, ale pamiętaj, dlaczego nie warto? Skup się bardziej na tym, dlaczego nie warto. Co w Kambodży jest takiego, co mogłoby zniechęcić?
Drogo.
Na przykład, o.
No drogie ceny, no, ale nie, to mówię, no może zniechęcić cię niekompetencja urzędników.
No ale przyjeżdżasz jako turysta, no powiedzmy, że jako turysta powiedzmy, tak.
A jako turysta, no to nie, bo ja mówię tak, wiesz, na
No ja rozumiem, no ale to powiedzmy, że bo.
A przepraszam, to już jak zacząłem wątek, że tej taniej siły roboczej, to skończę, że jest tania, ale niewykwalifikowana. Że jakbyś chciał, dlaczego fabryki nie powstały?
Mhm.
No bo sprowadzisz maszynę i kto ci ją będzie obsługiwał, kto ją będzie naprawiał, kto ją skalibruje, jeżeli to jest linia produkcyjna. Poza tym nie wszędzie dociągnięto prąd. No w dużych miastach jest, ale w dużych miastach się nie stawia fabryk, bo to tak nie działa. Fabryki stawiasz gdzieś na uboczu, żeby było taniej, żeby można było troszeczkę tam, wiesz, pobrudzić, żeby można było mieć z wiosek tanią siłę roboczą.
Mhm.
No to szwalnie są, bo to jeszcze tutaj szwalnią stoi kraj, ale inne fabryki to oczywiście, że wymienisz mi, tu jest, tu coś powstało, tam coś powstało, ale nie ma tej masowości, która być powinna.
Okej, to teraz bardziej pod turystę, no bo osób, które będą chciały się tu przeprowadzić na stałe, jest na palcach jednej ręki prawdopodobnie policzyć.
Wiesz co, pod turystę to warto przyjeżdżać, bo ja mówię, że jest drogo, ale nie, bo drogo są...
No jest drożej na pewno niż w Wietnamie, niż w Tajlandii.
Ale poczekaj, umówmy się tak. Jest drogo, jeżeli towary są importowane. Jeżeli są lokalne, to jest taniej. I nawet będzie taniej niż w Tajlandii czy Wietnamie.
No ale tutaj lokalnych towarów to za dużo nie masz.
Właśnie jest mało, tylko że jak jesteś turystycznie, ja nie wiem, jak to jakie ma podejście.
No.
Na przykład Azjata, Chińczyk, Taj, Khmer, on musi zjeść swoje rzeczy. Nawet Australia była w Wietnamie, to jedzenie smakowało. Była niezadowolona ze względu na jedzenie, rozumiesz, nie? A u nas wręcz jak jedziesz gdzieś, choćbyś nawet ci nie za bardzo smakowało, chcesz spróbować tej innej kultury.
No tak.
Nie mają tego czegoś takiego. Chińczyk idzie do Chińczyka, Taj idzie do Taja, on musi zjeść pad Thaia.
No.
Już tak, wiesz, żartując. Nie mają czegoś takiego jak my, że jedziesz do innych kultur, to też ją kulinarnie poznajesz. Nie mówię, że jest to takie stuprocentowe, bo ktoś mi zaraz zarzuci, a widziałem, byli przecież Azjaci i też jedli w polskiej. Oczywiście, że tak, ale mówimy o jakichś generaliach. Tak. Jest to dużo bardziej. Także jak tu przyjedziesz i będziesz jadł lokalny loklak wołowy, to fortuny nie wydasz.
Fortuny nie wydasz.
Ale jak już będziesz chciał pizzę na tym, na jakimś, już nie mówię dobrym, ale nie na najgorszym serze, to zapłacisz dużo więcej niż w Polsce. Zapłacisz ceny londyńskie, wiedeńskie, berlińskie, paryskie, moskiewskie i nie będzie to dobre wcale, jak w wyżej wymienionych miastach. Hotele są tanie, więc warto przyjechać. No jest bezpiecznie w miarę, więc warto przyjechać. Dlaczego nie warto? Nie wiem, dlaczego takie pytanie w ogóle zadałeś, nie? Bo ja bardziej to pod kątem jakiegoś dłuższego osiedlenia. Bo przyjechać na chwilę wszędzie warto, no bo przecież to co?
Mhm.
To przyjeżdżasz tydzień i cię nie ma. To przez tydzień zawsze, wiesz, turysta odbiera zawsze kraj inaczej, tak? Dlatego.
No właśnie, czyli tak naprawdę To pytanie, które wydawałoby się, że przewrotnie zadane, pokazuje, że jednak nie ma wielu powodów, dla których nie warto.
Warto. Nie, Marcin, no bo to zdecydowanie warto.
Zdecydowanie warto.
No to
Łatwość pozyskania wizy. Tak naprawdę kraj stoi turystyką, zatem wszyscy są otwarci na tychże turystów.
w miarę dobry angielski w dużych skupiskach, nawet lepszy niż w krajach ościennych. Tak mówią ludzie, którzy jeździli.
Mhm. Mhm.
W miarę dobry. Także komunikatywność jest. No co więcej, no. To jest kwestia, na ile przyjeżdżasz i czego sobie życzysz, bo ludzie się mnie pytają właśnie, co warto zobaczyć albo gdzie pojechać. W Azji na przykład ostatnio też znajomy będzie tutaj jeździł Wietnam czy co warto zobaczyć.
Mhm.
Ja mówię, ale nie wiem, co ty lubisz. Ja lubię miasta większe i życie nocne. Zawsze to lubiłem, nie?
Mhm.
Ewentualnie nawet mieszkać gdzieś, gdzie mieszkają lokalesi, żeby się trochę działo, a mniej tak chodzić po świątyniach. No jak jest obok, to zajdę, ale to tak nie jeździłem na te spoty turystyczne z reguły.
No rozumiem.
Byłem, ale z reguły nie jeździłem. To nie było jakby moim wyznacznikiem. Jak gdzieś pojechałem i było coś blisko, to sobie wyskoczyłem. Czy to na Zatokę Halong Bay w Wietnamie, piękna sprawa, nie? Ale to nie jest tak, że ja jadę po to ściśle, że sobie obieram trasę.
No ja wolę znowuż właśnie wieś, wolę taką zapadłą dziurę, wolę naturę, wolę z daleka od miasta. Ja mam dość, dość dużych miast już mam.
A ja ci powiem, bo mieszkasz długo w Azji i ten, tylko że wsie tutaj generalnie się dużo, jedna od siebie nie różnią, miasta bardziej się różnią, bo wieś to już jest naprawdę, no przyroda jest wszędzie taka sama, te domki mniej więcej takie same.
Mhm.
No i ta wieś jest fajna, jak masz co robić, bo tak, prądu nie będzie, internetu, jakiś słaby sygnał, to jest właśnie wszystko na chwilę.
No na chwilę tak sobie tak.
To jest zależy i to jest właśnie twoje osobiste. Jeden przyjedzie młody, kurczę i będzie szł na panienki bary i to potrzebuje dużego, hałaśliwego miasta przy plaży, drinki kolorowe i wieczną imprezę.
Na bary.
Ktoś inny będzie chciał uduchowiony, to do Laosu bym proponował, bo tam taki buddyzm jest jeszcze w najczystszej postaci.
Inny uduchowiać, uduchowiony i będzie tak.
Jeżeli chcesz, nie wiem, takie zakupy, takie fajne miasto, to albo Bangkok, wieżowce, jakiś basen, hotel, żeby sobie fajne selfie porobić, czyste restauracje, wiesz, no wiesz, rozumiesz, o co mi chodzi, kawiarnie, nie?
Mhm.
No to Bangkok, Saigon, nie? No to są takie miasta.
No już nawet Phnom Penh w tej chwili.
To już nawet Phnom Penh, dzielnica BKK polecamy, czy Koh Pich, nie? Bo tam masz te i wieżowce, i tego, i czysto, i ładnie.
Old Pong już w tej chwili, wprawdzie nie tak czysty może, ale znowu jeśli chodzi o restaurację, to tam się tak robi, no.
No tak, no dobra, mniejsza o to, no to taki przeciętny widz nie będzie wiedział, o czym rozmawiamy.
W każdym razie tak. No i okazuje się, że tych powodów, dla których nie warto odwiedzać, nie ma dużo, bo są takie, wiesz, bo to są na przykład, dlaczego nam nie warto odwiedzić załóżmy Meksyku?
Nie, ogólnie...
No bo jest niebezpiecznie, bo są gangi, bo możesz stracić życie, bo mogą cię okraść, bo tak naprawdę, ale albo kraje afrykańskie, południe Afryki, RPA w tej chwili.
Ale to są mity, Marcin.
No w cholerę niebezpiecznie.
Aha, tak, tak.
No i jakby łatwo jest tutaj.
Nie, nie, to
A tutaj nie masz właśnie jakby takich rzeczy oczywistych.
nie masz. Nie masz. Ale zwiedzać warto zawsze, nie? No to właśnie kwestie bezpieczeństwa sobie popatrzcie, kwestie też finansowe popatrzcie, no bo Singapur jest w miarę, mówi się drogi. Mówiło się, że
A dzika przyroda. Bezpiecznie jest czy niebezpiecznie?
tutaj?
No.
No to jest bezpiecznie, no ale no, nie zapuszczałbym się samemu bez przewodnika do jakiejś dżungli i tak dalej, nie?
To też ze względu na miny.
Też ze względu na miny, ze względu na robactwo, ze względu na inne rzeczy. No, taki przypadek, żeby coś cię ukąsiło, jest bardzo nieliczny, szczególnie wśród turystów.
A jak tfu, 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 coś się stanie.
No to idziesz do szpitala.
No właśnie.
No.
Jak jest tutaj z dostępem do w miarę wykwalifikowanej kadry,
No bez problemu, 24 na dobę. No przecież ja miałem i rękę złamaną w nocy, co się stało i ten.
gdzie się chce. Mhm.
No wiadomo, że jak jesteś w dżungli, to trzeba jechać do miasta, no i tyle.
Ale jest normalnie, nie ma co się martwić, można wszystko tutaj zorganizować.
Mhm.
No dobra, Adam, dziękuję Ci.
A nie masz więcej pytań?
Nie, bo chciałem to jedno, bo to będzie taki tytuł odcinka będzie generalny. Dlaczego nie warto odwiedzić Kambodży?
No, ten ma cały cykl takich odcinków i to już ciągnie od pół roku, wiesz, Ryszard?
No to ja mam taki jeden, będę miał jeden.
No, no, no.
W takim razie. Dobra, Adam, to ja Ci dziękuję.
A proszę.
Kontynuujemy rozmowę w tym odcinku poniekąd specjalnym i pytam się kolejnych Polaków. Dlaczego nie warto odwiedzić Kambodży? Co jest takiego w Kambodży, co może zdążyliście już zaobserwować, bo jesteście tutaj ile czasu? To jest po pierwsze drugi raz wasz w Kambodży. Tak. A jesteście tutaj już ile miesięcy?
No już dwa i kawałeczek, 2,5
A
Dwa i kawałek.
miesiąca. Tak.
Po tym czasie zdążyliście troszeczkę sobie poobserwować, co się tutaj dzieje dookoła. Nie pytam się was, co wam się podoba, ale co wam się nie podoba. Dlaczego odradzalibyście przyjazd jako turysta? Albo na stałe, wszystko jedno, komuś, kto by się zastanawiał. Czemu nie warto?
Ewa, może ty pierwsza.
Czemu nie Kambodża?
czuję, że coś śmierdzi.
Tak. Jeden z pierwszych z powodów.
No i to jest jeden z powodów.
<laughs>
Ktoś się gdzieś musiał dosiąść.
Słuchajcie, jakieś stare, stare mięso jakieś zdechłe, nie?
Nie, no nie, to z
Nie no, jakby zdechło coś.
No.
kuchni chyba jedzie, no.
Niemożliwe.
Słuchajcie, a tak poza tym, <laughs> to chciałabym dodać ten ruch uliczny, który po prostu mnie przeraża, nadjeżdżające skutery z każdej strony.
No.
To jest po prostu coś, czego
Ewa, ale o
To cała Azja, to
to jest
ruchu
cała Azja.
straszne.
ulicznym to ja mówię, ty miałeś o tych palonych plastikach, przecież umawialiśmy się przecież wcześniej.
A, no tak.
No.
<laughs> Czyli zaczęłam dobrze o tym, że coś śmierdzi, tak?
Ale rzeczywiście,
Śmierdzi
Nie,
autentycznie to.
plastiki i jedziesz teraz, jedziesz.
śmierdzi, śmierdzi, no. No i właśnie te plastiki, które są wszędzie.
Zainwestuj w tiktaki, bo ci jedzie.
<laughs> Te plastiki, które są wszędzie palone, to jest takie, wiesz, jakby taki rytuał wieczorny, kiedy po prostu w każde to gospodarstwo domowe Zaczyna zbierać plastiki wieczorem i odpalają wtedy.
No, no. Nie plastiki, śmieci po prostu, no.
No śmieci, wszystkie liście, wszystko.
Śmieci.
Do tego dorzucają plastik, żeby się lepiej paliło.
Oczywiście.
No i to jest właśnie takie, aha, ale to powiem szczerze, że to jest nie...
No ale jako turysta to raczej bym nie brał tego pod uwagę, czy pod kątem jakby, czy warto tam jechać, czy nie.
Tak.
Nie warto, bo palą plastik. Nie, no to raczej nie.
Znaczy nie, ja bym powiedziała tak, że dopóki mi nie palą przez 16 godzin całej śmieciarki pod domem, no to jest jeszcze znośnie, tak? To nie jest źle.
No ale jak się ma pewne koneksje, to jest się w stanie różne rzeczy załatwić.
No dobra, ale na przykład, nie wiem, może, no nie wiem, może coś was uderzyło w to, że na przykład, nie wiem, nie, jest niebezpiecznie tutaj, albo no coś, no jakiś powód musi być taki, żeby tu nie przyjeżdżać.
Znaczy,
Tak, jest dużo takich powodów. Jest daleko, po pierwsze, tak?
tak.
Długo się leci samolotem, tak?
Tak. Różnica czasowa. 6 godzin to jest bardzo dużo. To jest tak, że po prostu
Można na lotnisku, jak się człowiek przesiada, można się zgubić na przykład.
można.
Mogą ci zgubić bagaże, bo nam się to zdarzyło.
Bagaż, tak.
Tak.
Przylecieliśmy, grube dresy, wiesz, bajowe kurtki, wszystko ten. Wysiadamy, bagaży nie ma i co dalej? Była taka sytuacja.
Była.
No, ale to wszędzie się może zdarzyć, to nie tylko w Kambodży.
Ale w Kambodży jest to bardziej uciążliwe, bo wiesz, jednak w takiej puchowej kurtce ciężko się chodzi.
Ale tanią t-shirtkę można kupić, także to szybko się da załatwić.
Tak.
Ale wiesz, to jak wiesz, jak dasz komuś znać, jak my, przepraszam, dziękujemy bardzo, że dałeś nam znać o tych specjalnych promocjach w Zando, ale myśmy wtedy nie wiedzieli i myśmy w tych grubych dresach po prostu łazili tyle czasu po tej Kambodży, bo człowiek zapocony taki, zmęczony.
Tak. Co widać.
No ciężko było, ciężko było.
A jedzenie? Może jedzenie na przykład jest fatalne i nie warto przyjeżdżać, bo nie ma co jeść.
Znaczy się, ja bym powiedziała tak, że 2 lata temu miałam inne odczucia, jeżeli chodzi o jedzenie, a teraz nie jest tak źle, może dlatego, że
No co?
Trochę się bardziej przyzwyczaiłaś?
stołujemy się w innym miejscu.
W domu. <laughs>
Znaczy nie, no myśmy kiedyś, nie wiem, poprzednim razem, 2 lata temu rzeczywiście mieliśmy problem z jedzeniem. Było, no chochlą cukru sypali po prostu.
No.
A w tym roku jesteśmy raczej mile zaskoczeni. Nie wiem, czy to była kwestia naszego nastawienia.
Tak, jest inaczej.
Już wiedzieliście, czego się spodziewać, to też trochę inaczej,
Tak.
No może tak, no.
no.
Ale w tej chwili jest zdecydowanie lepiej.
A już po takim czasie, czy brakuje wam jakiegoś jedzenia z Polski? Takiego, że tu rzeczywiście brakuje, no że go nie ma.
Majonezu winiary.
A to sama zrób majonez, się prosto robi, może zrobić...
Ale to nie będzie winiary, to będzie <laughs> majonez Ewa.
No ale pod smak, ale... No ale sobie napisz winiary na nim i będzie winiary, no. Przecież pod swój smak możesz zrobić.
Spoko majonez, no.
No ale rozumiem, majonez, dobra.
Co jeszcze?
Alan by chciał kiełbasę mieć.
Jak kiełbasa bym chciał wiedzieć?
No ale to można kupić kiełbasy, różnych producentów tutaj mamy.
Nie chcesz? Ale są kiełbasy.
Eurola.
No, Eurola,
Są takie...
różne są.
Nie no, są różne, są fajne kiełbasy też.
Znaczy, nie, mnie...
No właśnie, są. Ale białego sera na przykład mi brakuje. Taki biały, biały ser.
Ja sobie lubiłem na przykład kanapkę zrobić tak na śniadanie z białym serkiem, z rzodkiewką,
Albo taki gzik zrobić, tam sobie zrobić śmietaneczka, rzodkieweczka, jakiś szczypioreczek, pyk, pyk.
No, też no. I na kanapę.
Tak.
No.
Znaczy nie, no to są rzeczy...
Tego mi trochę brakuje, ale to da się by żyć bez tego.
No tak.
Da się, znaczy no mnie brakuje serów, niby są sery, ale one są drogie.
Drogie, drogie.
Drogie,
Są niby dobrej jakości, ale drogie.
ale drogie, to mówię, to jest coś, co mi brakuje. Co jeszcze? Znaczy to jest dobre akurat, że mi tego brakuje. Ja, będąc w Europie, miałem mnóstwo takich, wiecie, przegryzek. A tu paluszki, a tu jakieś coś, a tu gdzieś tam. Jeżeli siadał przed telewizorem, zasuwał. No i leciało, no leciało. Tutaj leciało głównie, a... O, mogę tak, jak chcecie przybrać na wadze, to nie przyjeżdżajcie do Kambodży.
No. No.
No, ale to jest związane, Marcin, z wiekiem, bo ty już tu jesteś tyle lat.
<laughs> A, z wiekiem. Z czasem pobytu, ze stażem.
Marcinie, ty jesteś młodszy od nas.
No, to oczywiście.
No tak, ale jak ja byłem w twoim wieku jak tu przyjechałeś, to też byłem piękny i szczupły, tak?
No, tak.
A teraz już jestem tylko piękny.
No. Ja sobie wczoraj zdałem sprawę z tego, że mi brakowało jednej rzeczy. Bobu mi brakowało.
Bobu?
Ja uwielbiam bób.
Ty, a właśnie, bób.
I wczoraj kupiłem, znalazłem mrożony.
No właśnie, no. Naprawdę?
Znalazłem mrożony normalnie bób. Zrobiłem go wczoraj, sobie ugotowałem. I ja, normalnie działa jak nasz. Nie, bierzesz jeden i koniec. Dopóki jest w misce, to nie przestajesz.
Nie, no bób to jest...
Ale co więcej, Asia spróbowała, dziewczynki spróbowały i mi wyżerały. Musiałem później schować.
Oż to.
Tak, schowałem resztę.
I co? Dałeś Bobu swoim?
Nie, zjadłem sam. Mówię, ale no i naprawdę rewelacja. Nie powiem wam, gdzie można kupić.
No ale powiem.
Sfilmowałem to do diabła.
No, ale będziemy musieli odcinek obejrzeć, to aby
O jest, patrz, oglądamy.
Ale no w Anchor Markecie nowym jest.
przeanalizować wszystko.
Tak?
No, mrożony normalny bób.
Ej.
Gotujesz, troszkę soli. Jezus, jakie dobre. No.
Ty, no bób akurat, to, wiesz, nam jeszcze nie brakuje, ale myśmy bób często jeździli w Europie, bo właśnie żeśmy sobie na przykład postanowili, że obejrzymy jakiś film czy coś tam.
No właśnie.
No to co robimy?
Właśnie.
No to bobu sobie nagotujemy. I miska bobu, soli troszeczkę, odrobineczka masełka jeszcze czasami, tak
A właśnie.
I koperek, i
wiesz.
Koperek, no, o właśnie, o właśnie.
czosneczek, o Jezu.
Ja pierdzielę.
Albo na przykład ten bób z tymi, z krewetkami. Jadłeś bób z krewetkami?
No.
Nie.
Też na wypasie. Kto by pomyślał?
No.
Może tak, ale to ja bym wygrzebał cały bób i krewetki bym zostawił. Krewetki są na podorędziu cały czas, a bób jednak trzeba zjadać póki jest. Mi jeszcze trochę zostało z wczoraj, dzisiaj sobie ugotuję, ale potajemnie.
Wiesz co? To się możemy umówić.
Jak wszystkie pójdą spać.
Możemy się umówić na ten bób z krewetkami, słuchaj. Kiedyś.
Czyli ty zjadasz krewetki, a ja bób.
No dobra.
Ale mówię tak, masło,
Alan Koperek.
<laughs> No.
I mi się udał dowcip.
No ja wiem, dowcip się wyostrzył, tak się wyostrzył w tej Kambodży aż...
Może te krewetki gdzieś uda mi się kupić, to dzisiaj zrobię, ale ja to zrobię i stracę cały bób, bo mnie zjedzą przecież, no. Trzeba by dokupić. Jest tak, z jednej strony powiedziałem, że jest dość drogi ten bób tutaj, ale później pomyślałem, tak naprawdę stwierdziłem, że nie jest drogi, bo w Polsce wcale bób do tanich nie należy już.
Ale to znaczy ile za
Kilogram 5, chyba 5 dolarów czy 5,50.
5 dolarów 50?
No.
No to jest drogi. Nie?
Nie, Ewa, nie jest wcale drogi. Ja nie jestem pewien, ale myśmy chyba za mrożony bób w Londynie płacili jakieś, żeby nie skłamać, gdzieś około 2 funtów za pół kilo.
Mi się wydaje, że droższy jest niż u nas, niż w Londynie.
To może było 600 gram, może 450, no.
No to no mniej więcej to samo wychodzi w takim razie.
Czyli wiesz, wychodzi mniej więcej to samo, to nie jest jakieś wielkie halo.
Tam w tle, zobaczcie, to jest ten pan kiedyś opowiadałem o jego motorze. On kiedyś mieszkał w Kohkongu przez jakiś czas, teraz się tu przeniósł. Ten motor to jest po prostu, no po prostu ewenement. To, że on jeździ, to jest w ogóle cud. Tam nic właściwie nie ma. Ja nie wiem, gdzie on na przykład paliwo wlewa, bo tam nie ma baku.
O, rusza.
A nie, ma bak jakiś. Dobra, rusza, zobaczcie, ja tutaj niby z wami, ale...
Jedzie, jedzie, jedzie.
A nie, on jest czym innym teraz.
Jedzie, teraz o.
Matko jedyna! Bo, ale też taki, zobaczcie, no. Ale on normalnie to przyjeżdża takim motorem, który nic nie ma. Znaczy ma koła, no nie wiem, jakim cudem jeździ.
Napęd nożny, tak?
Może na hulajnodze po prostu i robi tylko brum brum.
I ma 7 koni.
Ja nie wiem, czy on ma stadninę, czy nie ma. No dobra, podsumowując, warto przyjechać, czy nie warto przyjechać?
<laughs> Słuchajcie, nie przyjeżdżajcie.
Nie, nie.
Ja też uważam, na dłużej to nie, ale tak jako turystycznie to tak.
Nie, nie. Tak.
Turystycznie jak najbardziej.
Tak, tak, ale tak to nie.
Chyba że jesteście piękną kobietą, to wtedy można. Na dłużej. Czy nie?
Reszta jest milczeniem, tak? <laughs> Tak bym to określił.
Dobra, dziękuję wam. Trochę minut zrobiliście, będzie odcinek z tego. Dziękuję. Może chcecie coś powiedzieć jeszcze? Zaproście na swój kanał.
Bardzo zapraszamy, bardzo serdecznie zapraszamy na nasz kanał.
Pod nowym niebem.
A jak się nazywa kanał? To tyle, jeśli chodzi o wypowiedzi Adama, Alana i Ewy. Ja ze swojej strony chciałbym dodać, że tak naprawdę pytanie zadane w sposób przewrotny nie zawsze daje zamierzony efekt. W tym wypadku nie dało. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę trudno jest wskazać powody, dla których no, realnie, rzeczywiście nie warto odwiedzić Kambodży, bo jest to kraj, który jest niesamowicie różnorodny, niesamowicie ciekawy, bardzo bezpieczny. Kraj, który oferuje, kraj turystyczny, nie oszukujmy się, tego, tak naprawdę jest to kraj turystyczny, który ma niesamowite zabytki, przepiękną historię, wspaniałą kulturę, Sam kraj jako ziemia, <laughs> jako to, co tutaj się znajduje, jest kapitalny. I wyspy, i piękna woda, i plaże, i dżungle, i jeziora, i rzeki. No jest naprawdę, jest różnorodny, jest naprawdę bardzo ciekawy. Ludzie oprócz tego, że są bardzo przyjaźni, nastawieni pozytywnie do turystów, to jeszcze, no właśnie, to dodaje kolorytu tylko temu miejscu. Pooglądanie, czasami wyskoczenie sobie poza miasto, poza te takie typowe turystyczne lokalizacje, zobaczenie, jak mieszkają zwykli, normalni ludzie. Niesamowite, niesamowite jeszcze, że można w taki sposób tutaj funkcjonować. No generalnie miasto, kraj, wieś, dzicz, wszystko jest tutaj i tak naprawdę dla turysty nie ma powodów, dla których nie warto odwiedzać Kambodży. Warto, absolutnie warto. To pojawiają się potem jakieś takie znaki zapytania, jeżeli ktoś tutaj mieszka już na stałe przy prowadzeniu biznesu, próbach kupna nieruchomości na siebie i tak dalej, i tak dalej. Tam się pojawiają już pewne jakieś niuanse, ale to jest zupełnie inna bajka. Jeżeli myślicie o jakichś egzotycznych wakacjach, to bez dwóch zdań polecam Wam Kambodżę. Z ręką na sercu. Dobra, kochani, to już wszystko. To już wszystko w tym odcinku dziwnym trochę, innym, ale właśnie w taki odcinek się przytrafił i przydarzył. Zapraszam Was na jutro, 7 rano czasu polskiego, kolejny epizod już taki normalny, tradycyjny z naszego daily. Dzisiaj życzę Wam fantastycznego dnia. Trzymajcie się. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, no i subskrypcjach kanału. Zobaczcie, czy Wam nie odsubskrybowało, bo miało takie prawo. Ostatnimi czasy na kanale działy się różne dziwne rzeczy. Także zachęcam, sprawdźcie, czy subskrypcja Wam nie zniknęła. Do jutra, 7 rano czasu polskiego. Trzymajcie się. Cześć, hej.